Hej wszystkim, jestem CDDZeo i witam was w głównym menu kolejnej gry, którą postanowiłem nagrać. Jak widać, jest to gra o tytule Beyond Good and Evil. I może od razu już wejdę do opcji, bo z tą grą tak zawsze jest, że kiedy tylko z niej się wyjdzie i potem znów wejdzie, to te opcje się nigdy nie zapisują. A tu paru zmian bym chciał dokonać, mniej więcej trochę tą grę ściszę i także włączę napisy przy jakichś cutscenkach czy dialogach. W ten sposób no niektórym osobom pewnie ułatwię nieco życie i w ogóle oglądanie tego let's playa. I tak, wiem też chyba, że do tej gry jest spolszczenie, ale ono chyba u mnie nie działa. Próbowałem tam niby, wiecie, ściągnąć i potem instalować, ale jednak nic z tego. Więc wybaczcie, ale tą grę będę musiał mieć w wersji angielskiej, o polskiej wersji, no przynajmniej póki co nie ma w ogóle u mnie mowy. Więc tak, może parę też słów o grze. Oczywiście by wypadałoby rzec, co to w ogóle jest, co to za tytuł ogólnie. Otóż tak, Beyond Good and Evil jest to, jak widzieliście, twór od Ubisoftu z roku 2003, czyli ta gra w sumie ma już swoje lata, jednak mimo wszystko nie była ona nigdy częścią mojego dzieciństwa, czy w ogóle moich młodszych lat, czy czegoś podobnego. O tej grze pierwszy raz w życiu usłyszałem dopiero tak, nie wiem, 3 czy 4 lata temu, coś koło tego, czyli jednak całkiem niedawno. Przed tym czasem o tym tytule w ogóle nic nie wiedziałem, ten tytuł był mi zupełnie obcy, tak naprawdę. I też w tą grę po raz pierwszy zagrałem chyba jakieś półtorej roku temu, o ile dobrze pamiętam, o ile się orientuję, ale też nie jestem pewny w 100%, ale też całkiem niedawno. I tak, tą grę otrzymałem w prezencie na Steamie. Nie pamiętam niestety, no niestety od kogo był ten prezent na tym Steamie, ale no ktokolwiek to był, kim tamkolwiek byłeś, mimo wszystko dzięki, wielkie dzięki, bo ta gra, szczerze mówiąc, jest dla mnie jedną z najlepszych, w jakie grałem w życiu. Tak bardzo ją wysoko ustawiłem sobie tam gdzieś na swojej drabince. I też nie, może niektórzy tak, nie wiem, zobaczą początek tej gry i pomyślą, że a czy taka najlepsza na pewno, nie za bardzo to wychwalasz, bo ja wiem, coś takiego. No ale naprawdę sądzę, że im dalej z tą grą przejdziemy do im dalszych fragmentów, to tym bardziej myślę, że będę w stanie zachęcić do tej gry też te bardziej sceptyczne osoby, tych bardziej sceptycznych widzów.
I tak, to chyba już wszystko. Znaczy też jeżeli tą grę miałbym jakoś, nie wiem, sklasyfikować, że jaki to jest gatunek, czy styl gier, czy coś, to jest jakby przygodówka gra akcji, to jest w sumie coś na styl Okami bądź gier z serii Legend of Zelda 3D, czyli wiecie, takie części jak Ocarina of Time, Twilight Princess, Wind Waker czy Majora's Mask albo najnowsze Skyward Sword. Oto ta gra jest właśnie podobna w swoim gameplayu i tym wszystkim do tych właśnie przeze mnie wymienionych tytułów. Więc chyba nic więcej nie mam na wstępie do dodania. Po prostu rozpocznijmy nową grę.
The war has arrived at the gates of Hillys. This peaceful mining planet in System 4 is now completely encircled by the DomZ Armada. General Keck, Supreme Commander of the Alpha Forces, would like to take this opportunity to address a final message to the population.
Loyal Hillians, the impending battle will be a difficult one, but thanks to the Alpha Section,
A oto i nasza planeta zwie się Hillys. Ptaszki, ładne niebo, drzewka, raj na Hillys, tylko że chyba nie do końca.
They're coming. Quick, Fen, jump up.
A oto jest i nasza protagonistka, panna Jade.
Go tell Pey'j. I'll take care of the shield. Go, go!
Shield activated. Shield disabled.
Your Optima account is
350
units short. Your electrical supply has just been blocked.
Gotta be joking!
Thank you. Thank you for.
No tu nie bardzo ma co rozumieć, ponieważ nagle nam kapsuły spadają z kosmosu na głowy, więc to
Get back inside!
nie jest ogólnie miłe, że nam odcięliście prąd czy coś. Nie mamy pola siłowego ani nic, więc oto co nas nawiedziło.
Więc kosmici zjadli dzieci i to oczywiście jest robota dla nas, by ich uratować. Więc po prostu bierzemy nasz wierny, płonący kijek i walimy ich ile tylko możemy. Po prostu cały czas się wciska tutaj w sumie lewym guzik myszy i to wszystko, na czym ta walka polega. To nie jest nic skomplikowanego, po prostu się bijemy z tymi kosmitami z DomZ, bo tak się nazywają. I pomiędzy nimi Achilles jakby dochodzi do jakiejś wojny czy coś podobnego. I nagle slow motion, spowolnienie, ale tak się zawsze dzieje w tym momencie. Wiecie, napięcie i tego typu sprawy. Oj, ty mnie trafiłeś, co było niefortunne. Dopiero pierwsza walka, a już oberwałem, co się nie powinno szczerze do końca zdarzyć. Więc chodź tu, mój wierny, płonący badylu i chodź ze mną, wspólnie pokonamy tych złych, natrętnych kosmitów. No, dzieci zdrowe, ale czy to samo można o nas powiedzieć? Cóż, gdyby był tu Esu, pewnie by jakiś walnął komentarz o hentajach czy coś, ale... No wiecie, ja jestem ponadto. Nie wiem, co tam gadasz, ale chyba ją bardzo zanudziłeś tym.
Hang on, Jade! I'm coming! Ah!
Wujek Pey'j we własnej osobie.
Jade, I'll create a diversion!
Daje nam nową broń, nowy badyl i z nim wykonamy taki oto super atak, wybuchy wszędzie i się uwalniamy z tej oto jakby celi, czy co to miało w ogóle być. Ta cela z kolców, które tak w sumie tak nie wiem, wyglądają jak wielkie zęby czy coś. Teraz ty we mnie ciskasz laserem, ja cię unikam i znów lecimy z naszym super atakiem. I znów pozbywamy się tej całej bariery z kolców, zębów, czy co to w ogóle ma być, nawet nie wiem. Znów lasery, znów unikamy tego. Mamy się chyba ogólnie całkiem dobrze, ty, okej, przestałeś z tym swoim Flower Malaise, bła, więc znów super atak, atakujemy ile możemy. Piękne kombo, panno Jade, ale to jeszcze nie koniec walki, to jeszcze znów widzę lasery. Unikniemy tego. O, ty nagle zniknąłeś, nie wiem jakim cudem, ale zniknąłeś, dobra, niech będzie. Teraz się pozbędę was, znów bariera z głowy. I jak zwykle naparzamy w oko tego kosmicznego czegoś. Znaczy nie wiem, czy to jest oko, czy może ewentualnie coś innego. Ewentualnie jakiś inny, słabszy punkt.
A, te zwycięskie fanfary. Muzyka w tej grze ogólnie wam powiem, jest miodna. Uwielbiam. I w ogóle siemasz Pey'j, dziękuję, że mi właśnie podałeś pomocną dłoń. Mówiąc prawdę, trochę się martwię, Jade. DomZ atakują coraz to bliżej, bliżej, to coraz mocniej i mocniej. Perła, myślisz może, że... No, oczywiście, że ją możesz wziąć, jest bezcenna. I tu jeszcze możemy mu dać energię, ale widzę, że nie potrzebuje, bo jego pasek zdrowia jest pełny. No, o naszym tego samego już rzec nie mogę, nasz już ma połowę serducha mniej niż powinien mieć po tamtej walce na początku. I tak, to całe oko tego kosmity z podziemi okazuje się być perłą. I ogólnie perły będą jednymi z ważniejszych obiektów do zdobycia w tej grze.
We're gonna be able to pay to get the hovercraft fixed with that. <laughs>
Hey, Secundo, scan this for me, will ya?
Okay, Jade. Una Pearl Daramis. Bueno, Jade, but be careful. I did a checkup on you after your fight, and I noticed something got inside your psychokarma.
Więc jak mówiłem, perły ogólnie będą całkiem ważnymi obiektami w tej grze i będę starał się każdą z nich zdobyć, która tylko jest tutaj do zebrania i to jest jedna z rzeczy, które będę chciał zrobić, żeby tylko tą grę móc ukończyć na 100%. Więc jakby perły są jedną z tych rzeczy, o które będę musiał cały czas dbać. To jest pierwsza, którą otrzymujemy w całej naszej przygodzie na chyba 80 ileś. Tak, konkretnie 80, 88, tyle pereł jest w całej grze do zdobycia. Jak mówię, postaram się o zdobycie każdej z nich. A czy mi się uda, to już się przekonamy. No, a czy pewnie się uda, ale ile mi to czasu zajmie, pojęcia nie mam.
Alpha Sections, Patrol 21, all's clear.
I więcej kosmitów? Albo po prostu nasi.
You may go up without fear.
To nasi widzę, że też mają całkiem niezłą technologię, takie wiecie, windy na styl kosmitów czy coś. Więc tak, to jest pan z Alpha Sections, czyli jakby wojskiem Hillys, więc może z nim pogadamy coś nie coś? Dzięki za pomoc. Nie ma co dziękować pani. To jest obowiązek Alpha Section, żeby tylko chronić mieszkańców Hillys. Okej, czyli to sobie wiecie, gadanie heroiczne, że o, to tylko drobiazg, to tylko nasz obowiązek i my tu mężnie walczymy z tymi kosmitami z DomZ. Więc okej, lecimy na górę.
Here on Hillys, war has once again reared its ugly head, striking the civilian population. Luckily, our elite forces have once again arrived in the nick of time. I'm coming to you live from the Southern Lighthouse Shelter. Here is where some of the children whose parents have been captured by the DomZ have been taken in by two devoted and courageous Hillians. Miss, a word for our listeners.
Yeah, well, you guys are not what I'd call as fast as a speeding bullet.
Keep doing nothing. And next time, there'll be nothing left here to save.
Cut! Hey, Pop, stay zen. Don't get your snout bent out of shape. All right, boys, that's a wrap. Pack it up.
Więc Pey'jowi się nie podoba, jak Alpha Sections wykonuje swoją robotę?
Thanks, Pey'j. If it wasn't for you,
Jade! Jade! Sweet Jesus, quick, the serum! Jade!
Jade! Jade! Jade! No wybaczcie, ale skojarzenia z Metal Gear Solid same się tylko nasuwają. No i w sumie tak, Alpha Sections tak dużo nie pomogło, bo tylko tam się sami biliśmy i sami daliśmy im radę, więc
Paige, she's okay. She's waking up.
chyba sądzę, że Pey'j i jego oskarżenia są uzasadnione.
Oh, Jade, how are you feeling?
I'm fine, Pey'j. I'm fine. Still no power?
Nope. Now that the shield is on the blitz, we're sitting ducks for every Vorax in the area.
What a pessimisto! Your faithful servant, Secundo, has found the answer to your money problemo.
Secundo, we're stuck here. No hovercraft, no shield. Optima has cut off the power. The account is empty.
Units, you want units, you come to Secundo, mia bella. Listen to this. The director, senora from the Science Center, wants a collection of all the animals on the planet. She pay you dinero for any photo you send with little animal on it. Mira, that beast, for example. You take picture of it and tenga mucho units. Even your perro interests them.
Not another one of your harebrained plans, Secundo. Gonna have to recheck your circuits. Who could possibly be interested in that kind of thing? We're in the middle of a war, son.
You understand nada, bacon breath. Control of the species is mucho importante. Yet you go get your camera back, and we'll see if Secundo has pepperoni on his processor. Ciao!
Or as if you were there.
I found your camera, Jade. I put it right over there.
DomZ have intensified their attacks on Hillys.
A oto nasze kolejne wierne narzędzie, którym się będziemy cały czas posługiwali.
Projectiles have yet once again inflicted heavy losses.
Nasz ukochany aparat fotograficzny.
Camera ready. It's up to you now, Jade.
Więc ogólnie co się dzieje, jaki jest plan? Otóż jak widzieliście, nie mamy pola siłowego, żeby się tylko bronić przed kosmitami czy czymkolwiek tak naprawdę. I musimy nasze konto zasilić w kilka jednostek, żeby tylko móc no to pole siłowe i cały w ogóle prąd odzyskać. I mniej więcej pieniądze zdobędziemy za pomocą właśnie zdjęć, których dokonamy na jakichkolwiek gatunkach zwierząt. Otóż no pani z Centrum Naukowego będzie chciała właśnie mieć zdjęcia tych wszystkich gatunków, czy to zwierząt, czy tam może nawet ludzi, czy istot myślących, czy czegoś podobnego. Tu właśnie taki robaczek. Mamy zdjęcie Adalia octopunctata.
Hi, Jade. I see Secundo already talked to you about the job. The war is taking its toll. We need a complete inventory of all species living on the planet. Thanks for the picture. Good luck.
I oto pani dyrektor z Centrum Badań i Nauki się sama odezwała do nas, że właśnie, że poszukuje zdjęć gatunków, że potrzebuje tam, no, do badań czy coś takiego. Więc my tych gatunków będziemy wszędzie szukali i to też, no, wszystko zbiorę. I również to wszystko, no, zaliczę po prostu na 100%. Więc o to też będę dbał. Jak mówię, mamy już tą całą Adalię oktopunktatę, taki, nie wiem, żuczek rogacz, czy co to jest. Taki robaczek, to jest nasza pierwsza jakby ofiara nasza i naszego aparatu. To jest w ogóle item, który nam się przyda na pewno. Jest to tak zwany Starkos.
Parfait, I stock it.
Starkosy po prostu będą nam odnawiały zdrowie o jedno serduszko, więc to po prostu nas będzie leczyło ogólnie. Już widzę, że mamy 3 w plecaku. Jeszcze będą 3 Starkosy tutaj w lodówce, więc wezmę każdy z nich oczywiście. Każdy, no tak sądzę, że się przyda prędzej czy później w naszej wyprawie, no, która mam nadzieję, że nas doprowadzi do końca tej całej wojny, czy może ewentualnie coś innego, bo właśnie jak mówię, jest wojna pomiędzy DomZ i naszą planetą Hillys ogólnie. I tak, tu jeszcze był jeden Starkos w piecyku. Chyba też coś się dostanie, jak się kopnie tą beczkę, ale tą beczką się zajmę trochę później. Najpierw będę chciał jeszcze wyjść na zewnątrz, bo jeszcze tu będzie jeden gatunek, który można teraz sfotografować, tak te oto latające stwory.
Careful, Jade. They seem to be keeping their distance for the time being, but we gotta hurry up and get that shield reactivated.